Dzisiaj zapraszam do innego odcinka niż te wszystkie, które dotychczas pokazałem. Znowu jestem w lasku nieopodal Kartuz, przy drodze biegnącej w kierunku Sierakowic. To tutaj właśnie czternastego września pierwszych sześciu mieszkańców Kartuz zginęło z rąk Niemców. Leon Cichosz, Robert Gręsicki, Nikodem Klucz, Leon Litwin, Jan Majewski, Paweł Nacel. Może to taki czas, żebyśmy też bardziej patrzyli na nasze wartości, bardziej traktowali się szacunkiem, ponieważ te osoby zginęły tak naprawdę za naszą wolność i żebyśmy wszyscy troszkę zwolnili. Może nawet tutaj przyjść, złożyć kwiaty, pomodlić się. Niesamowita książka pani Moniki Tomkiewicz została wydana i niedawno promowana w Kartuskim Muzeum, również za sprawą pani Basi Konkol. Moniki Tomkiewicz, która pracuje, pracuje w Biurze Badań Historycznych I P N w Warszawie, a także pracowała w oddziale Oddziałowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu I P N w Gdańsku. Tak więc materiał bardzo wiarygodny, który po-, pozwoli nam wrócić do, do historii tak naprawdę o mieszkańcach Kartuz, mieszkańcach Kartuz, którzy zajmowali te budynki, które do dzisiaj stoją, koło których my codziennie przechodzimy. Tak więc zapraszam do kolejnego odcinka, innego niż wszystkie. Zatrzymajmy się na chwilę. Dziękuję. Tadeusz Różewicz, Warkoczyk. Kiedy już wszystkie kobiety z transportu ogolono, czterech robotników miotłami zrobionymi z lipy zamiatało i gromadziło włosy. Pod czystymi szybami leżą sztywne włosy uduszonych w komorach gazowych. W tych włosach są szpilki i kościane grzebienie. Nie prześwietla ich światło, nie rozdziela wiatr, nie dotyka dłoń ani deszcz, ani usta. W wielkich skrzyniach kłębią się suche włosy uduszonych. I szary warkoczyk, mysi ogonek ze wstążeczką, za który pociągają w szkole niegrzeczni chłopcy.
Pani Monika Tomkiewicz. Tak. Jestem bardzo szczęśliwy, można tak powiedzieć, że Panią poznałem, bo zapisać historię, która bardzo mnie interesuje, na czymś takim to jest naprawdę, może teraz jeszcze tego nie doceniamy, ale to jest wielkie dzieło, które posłuży między innymi tożsamości kolejnych pokoleń. A tym bardziej, co się działo z naszymi dziadkami, babciami, jakie, w jakich czasach musieli żyć. Gdybym Panią poprosił o takie, takie króciutkie streszczenie, bo według mnie każdy mieszkaniec powiatu kartuskiego powinien coś takiego u siebie posiadać. Co, ilu, ile miejsc takich tragicznych zawiera między innymi i jak Pani to krótko opisała, to, to dzieło Pani?
A około trzydzieści miejsc, jeżeli chodzi o powiat kartuski, udało się zidentyfikować. W zasadzie zbrodnie pojedyncze od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, bo do, właściwie do początku października roku trzydziestego dziewiątego zbrodnie były dokonywane przez Wehrmacht, S S w skali pojedynczej, to znaczy głównie byli mordowani miejscowi rolnicy i na podstawie donosów, to w, te, w, tej, w tym okresie mówimy głównie o zbrodni sąsiedzkiej. Ponieważ zbrodnia pomorska tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku czasami też jest określona jako zbrodnia sąsiedzka, czyli dokonana przez osoby narodowości niemieckiej, które no, same być może nie mordowały, ale wskazywały poprzez podawanie na listy proskrypcyjne nazwisk osób, które były wrogo nastawione do Niemiec, bądź też wykazywały duży patriotyzm w kierunku Polski i już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, później po utworzeniu województwa pomorskiego, szczególnie o to zabiegały, żeby Polska się tutaj na tym terenie bardzo umocniła. To tych, o tych osobach oczywiście Niemcy nie zapominali, wpisywali ich na listy proskrypcyjne, później na tej podstawie tworzyli specjalną księgę poszukiwawczą i mieli, że tak powiem, gotowe już listy osób, które po rozpoczęciu drugiej wojny światowej należało aresztować, odizolować, a później orzekana była ta wina i były albo tracone, albo kierowane do jakichś obozów pracy bądź obozów koncentracyjnych. Ale te wszystkie, patrząc na, na zbrodnię pomorską trzydziestego dziewiątego roku, nie tylko na powiat kartuski, ale także na inne powiaty, którymi się zajmuję, zajmuję się powiatem kościerskim, tczewskim, starogardzkim i morskim, to przede wszystkim były mordowane osoby, które należały do Polskiego Związku Zachodniego. Ta organizacja patriotyczna, szczególnie Niemcom, była no, taka niepożądana. Ona skupiała osoby, które były taką elitą społeczną i to nie tylko osoby wykształcone z wykształceniem typowo inteligenckim, ale także byli to miejscowi rolnicy, ale osoby bardzo ważne w danej miejscowości czy w danej wsi i one zostały skrupulatnie wyłapane i właściwie jeżeli chodzi o organizacje społeczne, jakbym patrzyła na całą zbrodnię pomorską, to najwięcej właśnie zginęło przedstawicieli Polskiego Związku Zachodniego.
To znaczy, ja też mogę powiedzieć w imieniu może wszystkich mieszkańców, że dziękujemy, bo mówię, to jest niesamowite dzieło. Pani też pracuje w instytu-
Ja pracuję w Instytucie Pamięci Narodowej.
Pamięci Narodowej, czyli te informacje, które pani tutaj ma w tej książce, no to my byśmy nie byli w stanie tego pozbierać, bo pani ma to z najlepszych źródeł, że tak powiem.
No myślę, że tak, że na podstawie śledztw, które były to prowadzone od lat sześćdziesiątych w Oddziałowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu. Ja pracowałam osiemnaście lat jako historyk, też jako tłumacz języka niemieckiego.
Właśnie.
Wyjeżdżałam na kwerendy na zlecenie, na, na zasadzie międzynarodowej pomocy prawnej, wyjeżdżałam na zlecenie prokuratorów na kwerendy do archiwów niemieckich i zbierałam te materiały. To trwało aż dwadzieścia trzy lata, bo dwadzieścia trzy lata już pracuję w instytucie, osiemnaście lat właśnie, tak jak wspomniałam, w Oddziałowej Komisji. No i to jest w zasadzie efekt tych moich lat pracy. No udało się znaleźć dużo. Ja wspominałam na promocji, że w zasadzie najsłabiej opracowane w archiwach niemieckich są lasy kaliskie. To jest rzeczywiście luka. Znamy te sto trzydzieści sześć nazwisk i, i w, z poszczególnych śledztw niemieckich można wyłowić jakieś takie szczątkowe informacje na temat zbrodni w lasach kaliskich. Inne zbrodnie mniejsze, gdzie jest na przykład zamordowana jakaś jedna osoba bądź kilka osób, zdecydowanie lepiej były opracowane, bo trzeba sobie uświadomić, że jak wyglądało wszczynanie tych śledztw w Niemczech. Przede wszystkim na początku były te śledztwa prowadzone w Głównej Komisji Badania Zbrodni Niemieckich w Polsce i później w ramach pomocy prawnej były one wysyłane do Niemiec i tam w Niemczech były kontynuowane. Jak one się kończyły? Głównie umorzeniem, głównie albo jeżeli już nawet sprawcy zostali w jakiś sposób wytypowani, to najczęściej kończyło się tym, że nie można było im udowodnić winy, albo w czasie procesu umierali, albo też nie było wyjątkowych świad- świadków, którzy byli na tyle wiarygodni dla strony niemieckiej, że można było te osoby prawomocnie skazać.
No mi też się udaje, wie pani, dotrzeć do wielu takich dokumentów, ale też takich, no bo to jest najbardziej wiarygodny materiał, który, który będę się, będę dopiero czytał, bo dopiero od przed chwilą mam go w rękach, ale też to poukładać wszystko, bo ja też robię materiał na temat panu Wieczorek, który został rozstrzelany we wrześniu. Rozmawiałem z jego córką, która mówi, że ojciec został rozstrzelany, a ona jeszcze kilka tygodni wcześniej była z nim na spacerze na Kaliskach, także nie wiedziała jeszcze wtedy, że, że, ojc-, że tam spocznie.
Mhm, mhm. Że tam spocznie.
Także pani bardzo dziękuję i, i jest to niesamowite dzieło, naprawdę coś wspaniałego dla, dla dalszych pokoleń.
Dziękuję. Dziękuję. Tak, ale powiem szczerze, że powiat kartuski pierwszy doczekał się tego wydania, ponieważ przygotowujemy w Instytucie Pamięci Narodowej taką dużą publikację Zbrodnia Pomorska trzydziestego dziewiątego roku, dokumentacja terroru niemieckiego, gdzie w pierwszym tomie będziemy mieć dziewięć powiatów, a w kolejnym tomie kolejne, czyli te dwadzieścia trzy podzieliliśmy właściwie trochę na pół i tak opracowaliśmy ogromne dzieło, bo pierwszy tom będzie liczył około tysiąca stron, osiemset do tysiąca stron.
Bo musimy też wiedzieć, że osoby, które ginęły, które to tak naprawdę to są nas wszystkich tutaj mieszkańców Kartuz, potom, potomcy gdzieś tam, my jesteśmy potomkami ich, także my jesteśmy z nimi spokrewnieni i co musieli stracić życie, żebyśmy my byli teraz w tej chwili wolni i, i słuchać sobie pięknej muzyki.
Oczywiście, oczywiście. To prawda. I przede wszystkim zbrodnia, przede wszystkim ta inteligencja, to, to trzeba duży nacisk położyć, że głównie właśnie w zbrodni pomorskiej ginęła polska inteligencja, polscy przywódcy narodowi. Dlaczego, to też może o tym wspomnę, bo to jest dosyć ciekawe, dlaczego na przykład się o tym nie mówiło przez cały okres Polski Ludowej.
Tak, tak, to jest bardzo...
A nie mówiło się dlatego, że tam ginęła właśnie inteligencja, a w myśl tego, jak uważała, jak, nie, jak władza ludowa widziała społeczeństwo polskie, to inteligencji nie było, prawda?
Mogła zagrozić? Nie.
Była, także to, to jest też taka, dlatego o tym nie mówią.
Rozumiem, oczywiście. Czyli o tym, o tym nie mówiono wówczas.
To jest ta, wiele osób się zastanawia, dlaczego w czasie Polski Ludowej nie badało się, nie pisało się, tak mało się pisało, bo właściwie w latach sześćdziesiątych historycy polscy przestali pisać o, o nie chcieli wnikać i nie chcieli podawać, musieliby podawać, że ginęła inteligencja, a to w tym w myśl, że tak powiem, poprawności politycznej w tamtych czasach było źle widziane.
Aha. Czyli nie chcieli wnikać w... Dokładnie. Także dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kartuzy. Wspaniałe miasto. Czasami świeci słońce, czasami pada deszcz. Śpieszymy gdzieś się rano. Większość z nas uśmiecha się, inni krzyczą, trąbią. Czy czasami nie zapominamy o naszych prawdziwych wartościach, skłóceni krzykiem, podziałami? Zapominamy, że patriotyzm to nie czuć nienawiść do innych narodów, ale miłość do swojego. Każdy z nas żyje, aby gromadzić wspaniałe, wspaniałe doświadczenia. Czy na pewno wszyscy zauważamy się na ulicy, jacy jesteśmy dla siebie ważni? W pogoni takiej za sukcesem, za pieniędzmi, czy czasami nie zapominamy o takich naszych prawdziwych wartościach w życiu, o które walczyli inni mieszkańcy Kartuz, zginęli, nie ma ich wśród nas. Jeśli patrzą na nas z góry, to chcieliby, abyśmy byli dumni, że mieszkamy w tak wspaniałym mieście. Patrzmy na siebie z empatią, szacunkiem, zrozumieniem, bo często kiedy dopiero wśród nas kogoś nie ma, kiedy kogo za-, kogoś zabraknie, zaczynamy za nim tęsknić i dopiero wtedy wiemy, że dla nas był to ktoś wielki. Czasami zapominamy o tym, że tak naprawdę nieważne jest, kim jesteśmy, ale wszyscy jesteśmy dla siebie równi i podążamy i tak w to samo miejsce. Ja mam wiele szczęścia w życiu, że zawsze otaczają mnie wspaniali ludzie, a jeśli ktoś ma w sobie jakąś złość, to po prostu należy go przytulić, uśmiechnąć się. Być mo- może jego doświadczenia sprawiają, że inaczej patrzą na, na całość. Wyz- wyznaczmy sobie jakiś cel na ziemi, ale zawsze darzmy się szacunkiem, ponieważ wszyscy jesteśmy jednością. Zawsze staram się pokazać na moich materiałach, że wszyscy jesteśmy sobą powiązani, kiedy wstajemy rano, biegniemy do sklepu, tam czeka już pani z świeżymi bułkami, która też musiała wcześnie rano wstać. Ktoś inny musiał odśnieżyć drogi. Ktoś inny, jak dzisiaj widziałem, w nocy wymieniał lampy.
Wszyscy dbajmy o siebie, bo jesteśmy tak naprawdę razem. Jesteśmy taką chwilą na ziemi i, i niech nas wszyscy zapamiętają z tych dobrych stron. A potem przyjdą kolejne pokolenia i inne. Patrząc, czytając gazety kartuskie, materiały, książki, trzymając kartkę papieru, która została zapisana przez osoby i osobach, których nie ma już wśród nas, jest tego najlepszym dowodem. Otaczajmy się tylko wspaniałymi osobami z wielkimi wartościami, bo to właśnie ludzie, którzy nas otaczają, wzbogacają nas. Zawsze się uśmiechaj, nie szukaj problemów. Jeśli musisz rano wstać do pracy, a nie chce się tobie, narzekasz, to pomyśl, że moja mama chciałaby dzisiaj wstać i pójść gdziekolwiek. Na przełomie wszystkich setek lat rodzimy się i odchodzimy, a po nas przychodzą kolejne pokolenia. Mieszkamy we wspaniałym, kilkunastotysięcznym mieście z ogromną historią. Poznając tą historię, chciałbym, aby na Górze Szpiczastej znowu powstała, stanęła ta wielka, wspaniała wieża widokowa, aby były łazienki, abyśmy każdą wolną chwilę, niedzielę, pogodę, wiosnę, lato spędzali razem, abyśmy się cieszyli z te- tego, że jesteśmy, że możemy być wśród siebie. Codziennie ktoś odchodzi, codziennie ktoś przychodzi. I to, jacy będziemy, zapisze się tylko w naszych pamięciach. Pamiętajmy, aby z życia brać te największe wartości. Nikt nie będzie pamiętał, czym jeździliśmy, jakiej marki mieliśmy buty, torebkę, okulary czy telefon. Zapamiętają nas tylko, jacy my byliśmy sami. Czy byliśmy dobrzy dla innych, czy darzyliśmy ich sympatią, szacunkiem. Nigdy nie narzekajmy na panie ekspedientki w Biedronce, czemu nie są przy kasach, czemu jest kolejka. Nigdy nie narzekajmy, że mogli szybciej odśnieżyć. Nigdy nie narzekajmy, że jest dziura w drodze, ponieważ te osoby, które za nas zginęły jeszcze w drugiej wojnie światowej, na nas patrzą z góry, bynajmniej ja to wiem. I myślą, że to nie są problemy. Nigdy nie narzekajmy, że to tylko my mamy ciężko, że nasze dzieci mają lżej niż my kiedyś. Nie, dzieci masz, mają ciężej, wiele gorzej, ponieważ prócz godzinnych zajęć w szkole, natłok informacji, internetu, telefonów, komputerów sprawia, że musimy więcej im czasu poświęcić i pokazać to, co jest po prostu dobre.
Zwolnijmy, bo w obecnych czasach życie kręci się na bardzo wysokich obrotach. Gonimy za sukcesem, spełnieniami pragnień. Często nie mamy czasu dla nikogo. Dla rodziny, dla dzieci. Czasu, aby się odwiedzać. Często mówimy, że kiedyś było inne życie, że wszyscy nie zapowiadali się, odwiedzali, a tak naprawdę to wszystko od nas zależy. Nie dzwońmy, po prostu odwiedzajmy się, bo to jest najważniejsze w życiu. Pamiętajmy, że największe wartości to zdrowie, miłość, przyjaźń, rodzina, praca, wiara, pasja, poczucie bezpieczeństwa i niesienie pomocy innym. Nic nie ma o pieniądzach. Pielęgnujmy przyjaźń, pielęgnujmy dobro. Często dopiero kiedy dojrzewamy, kiedy jesteśmy starsi, kiedy zagląda do nas przez okno choroba, mówimy, zdrowie jest najważniejsze. Może czas pomyśleć o tym, kiedy jesteśmy zdrowi i wtedy zobaczyć, że to są właśnie największe nasze wartości. Opowiadajmy dzieciom o naszej wierze, o historii, o tożsamości, o przodkach, bo to jest najważniejsze. Musimy wiedzieć, kim tak naprawdę jesteśmy. Wtedy będziemy wszyscy na siebie patrzyli inaczej. Pamiętajmy, że największą wartością jest właśnie niesienie pomocy innym, bo takie osoby zapisuje historia. Mieszkamy w najwspanialszym mieście. Jeszcze na początku dziewiętnastego wieku odwiedzały nas tysiące osób, dwadzieścia tysięcy rocznie. W kurortach, w hotelach, Maria Dąbrowska. Wszyscy wspaniale się bawili. Musimy wiedzieć o tym, że nie, nie bez przyczyny już pod koniec trzynastego wieku nazwano to rajem Maryi. Więc bądźmy dumni, że mieszkamy w tak wspaniałym mieście i każdy niech swoją cegiełkę gdzieś tam dołoży. Nie narzekajmy, nie krzyczmy, nie trąbmy na skrzyżowaniach, uśmiechajmy się do siebie. Każdy nowy dzień zaczynajmy takim spokojem, uśmiechem, życzliwością. Czasami wystarczy jakieś dzień dobry czy życzę miłego dnia i dzień naprawdę staje się wówczas piękny. Najważniejsze właśnie, abyśmy nigdy nie dali się podzielić poprzez religię, kolor skóry, wartości, pieniądze, poglądy polityczne, bo to naprawdę nie ma kompletnie żadnego znaczenia dla historii. A tak naprawdę jacy byliśmy? Uśmiech jest bardzo zaraźliwy, więc uśmiechajmy się do siebie. Nie trąbmy na skrzyżowaniach, bądźmy życzliwi.
Ponieważ jesteśmy szczęśliwym pokoleniem. Nie doświadczyliśmy wojen, mamy spokój. I niech ci mieszkańcy Kartuz, którzy zginęli już w pierwszych dniach wojny, wiedzą o tym, że to, że ich nie ma, daje nam po prostu uśmiech na naszych twarzach. Ale przekazujmy te informacje dzieciom, młodzieży, bo to ta historia to tak naprawdę nasza tożsamość, nasze wszelkie wartości. Wartości, które należy przekazywać dalej. Miasta nas wszystkich. I niech ta cisza będzie krzykiem.